Witajcie kochani, jestem w sklepie Savers i pokażę Wam dzisiaj używane rzeczy, takie różne figurynki i z porcelany i z różnych innych materiałów, więc zapraszam do oglądania. Tutaj jest taki chłopczyk, it says I love you this much. Tutaj taka lalka, ona kosztuje sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. A ten chłopczyk cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj są takie dwa ptaszki. Tu jest muszla za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. No tutaj coś dla mamy. Mother. No proszę. Takie coś tutaj za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Te są collectible, czyli one są, coś takiego ludzie zbierają. Zrobione są z porcelany. Ile kosztują? Zobaczymy. cztery dziewięćdziesiąt dziewięć każde. Tu jest dziewczynka, dziewczynka i chłopczyk. A tutaj mamy stracha na wróble za dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. A tutaj mamy taką dziewczynkę za siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Okej. Tutaj jest jakiś, jakiś ptak. Pełno ptaków na dole leży takich. <clears throat> To kosztuje siedem dziewięćdziesiąt dziewięć i to kosztuje cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. A to cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. A to jest to, to się rusza i gra. Ile to kosztuje? trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Trzeba nakręcić, będzie grało.
No, nie powiem, mają dzisiaj bardzo mały wybór. To kosztuje ta muszla sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Słuchajcie, to na dzisiaj wszystko. Dziękuję wszystkim za uwagę. Cieszę się, że ze mną jesteście i zapraszam do następnych odcinków.